Dzień dobry, cześć. Miło mi jest Was powitać na moim nowym filmie. Znajdujemy się dzisiaj na kanale wylotowym Jeziora Tarnobrzeskiego. To łowisko budzi we mnie bardzo duże nadzieje i mam nadzieję, że połowimy dzisiaj fajnych ryb. Mamy okres wczesnowiosenny i przyjechałem zobaczyć, jakie ryby tutaj wpłynęły właśnie z Jeziora Tarnobrzeskiego, które też połączone jest z Wisłą, także wachlarz ryb jest szeroki. Mam nadzieję, że wyjdzie fajny materiał i zapraszam Was do oglądania. Przygotowałem sobie dzisiaj taką ciemno-zieloną zanętę i jaśniutką żółtą taką zanętę. Będę chciał ją troszkę bardziej dowilżyć, żeby ona za bardzo mi dzisiaj nie smużyła, ponieważ jest mocny wiatr i nie chciałbym, żeby ten towar, który podam, żeby ten towar został w jednym miejscu, a nie został rozmyty przez ten boczny wiatr. Także sobie dowilżę. Przygotowałem troszkę peletu, 2 mm ciemnego, ale bardzo mało. I w sumie tyle. Tak naprawdę towar ma być prosty, mam nadzieję, że skuteczny. Będę korzystał z wędki 3,60 i 3,30, bo będę łowił na dwóch liniach. Zestaw przelotowo. No i w sumie tyle. Podajnik 40 gram, gruszka do szybkiej wymiany przyponów. Właśnie gruntuję sobie łowisko. Pod drugim brzegiem nie chcę rzucać pod sam koniec, bo czuję, że są zaczepy. Ale bliżej drugiego końca no podajnik opada 4 sekundy. Sprawdzam sobie, czy właśnie nie ma zaczepów. Kiedyś jak tu byłem na zawodach, popełniłem błąd, bo po prostu rzucałem na oślep. Jest dobrze. Jestem w sumie piąty raz tutaj na łowisku, dobrze go nie znam, więc jest to dla mnie bardzo fajne wyzwanie.
Odmierzyłem sobie dwie odległości, 35 metr i 40 metr. Na razie skupię się na tej dalszej linii. Podam w sumie samą zanętę i będę próbował sobie dzisiaj budować łowisko. Pierwszy rzut na pomarańczową kuleczkę owocową, na jasną zanętę. Zatapiam żyłkę sobie jak najszybciej. Stoper włączę sobie na 5 minut. Pierwszy rzut wykonam. Dzisiaj troszkę bardziej aktywnie niż ostatnio będę próbował do tych ryb podejść. Na tym łowisku byłem 4 razy. Było to na zawodach, jeszcze jak łowisko nie było dostępne, żebyśmy mogli tak prywatnie przyjechać połowić. I zobaczymy, co to dzisiaj będzie. Widziałem, jakie łowi się tutaj piękne płocie, wzdręgi, karasie. Są też karpie, ogólnie wachlarz ryb jest szeroki. Tym bardziej, że wybrałem sobie też to łowisko dlatego, że ono jest dużo płytsze niż samo jezioro Tarnobrzeskie. I ryby przede wszystkim wiosną wpłyną tu, żeby coś zjeść. No i oczywiście na tarło. Także powiem Wam, że mam ogromną nadzieję, że dzisiaj uda się <laughs> fajnie połowić. Jest pierwsza ryba. No, ale bączek. Jest pierwszy karp. W piątym rzucie. Niewielki, ale zawsze cieszy. Fajne rozpoczęcie po jednej spince. Taka rybka. Wraca do wody. No, jak widzieliście, karpik był niewielki. Próbuję dalej. Jest bardzo mocny boczny wiatr, który troszkę utrudnia wędkowanie, ale nie ma co się poddawać. Jest kolejna ryba. Krąpik.
Ładny krąpik. Takiego. Fajna rybka. Wykonałem szósty rzut. Na tą chwilę mam dwie ryby. Jednego karpika i jednego krąpia ładnego. To już jakieś szarpnięcia mam. Zaraz spróbuję wędkować będę łowił na pelet. Zwiększę haczyki, zwiększę przynęty, żeby spróbować wyselekcjonować ryby troszeczkę. Jest mega dużo agresywnych pociągnięć. Coś próbuje zaatakować mojego waftersa. Trzecią rybę. Myślę, że chyba też to będzie karp. Taki sportowy raczej. Nie będzie to ogromna ryba, no ale spoczko. Fajnie, że coś się dzieje. O, fajny nawet. Pełnołuski. Karp. Pełnołuski karp. Fajne, waleczne ryby tutaj są. Mimo że to jest sportowa taka ryba, około kilograma, może troszkę półtorej. To naprawdę walczą, tym bardziej jest to pełnołuski karpik. A, uciekł, ale błąd. Jest trzecia rybka. Zobaczcie, bardzo fajny karp, pełnołuski. Super sprawa. To chyba szósty rzut. Ale zwiększyłem troszkę przynętę, zwiększyłem haczyk i już fajniejsza ryba wzięła. Jestem mega zadowolony z takiej ryby. Wypuszczamy rybkę, niech płynie po większe okazy.
Nic, założę tą samą przynętę. Ten karp wziął na przynętę duo krewetka. Biało-różowa przynęta. Bardzo dobrze mi się ta przynęta ostatnio sprawdza. Mimo że jest to szóstka, 6 mm wafters, to on jest troszkę większy taki. Ale się cieszę z tego karpia. Naprawdę fajna ryba. I w to samo miejsce. Zwiększyłem przynętę, zwiększyłem haczyk. Ukryję waftersa w środku foremki. Wiecie, mam dużo takich szarpnięć, takich pociągnięć. Myślę, że są to mniejsze ryby. Coś takiego. I leci do wody. Coś takiego. Maluch. Płyń po dziadka. Jest kolejny karpik. Same sportowe jak na razie. Czy to duża przynęta, czy mała przynęta. To karpiki opanowały moje łowisko. Ale fajnie. Ale ładne bardzo mają barwy i ładną łuskę. O, takie karpiki. Tam, gdzie podawałem zanętę, kręciły mi się ryby mniejsze. Zrobiłem duże zamieszanie i no, czy większa, mniejsza kulka, no nie udaje się wyselekcjonować tych ryb. Dam odpocząć łowisku. Przerzucę się na tą bliższą linię, gdzie podałem pelet i zobaczę, może tu coś większego pływa. Też podam sam pelet bez zanęty. Chcę zobaczyć po prostu, czy jak ryba reaguje na zamieszanie tutaj, czy na takie spokojne podawanie towaru. Jest rybka. Nie będzie wielka. Czy będzie niewielka?
Taka ładna płoć. Chyba też będzie płoteczka. Nie. Krąpik bardzo mały. Na tej bliższej linii mega dużo drobnej ryby. Nawet nie da się jej wciąć. Przerzucę się na tą dalszą linię. Pod drugi brzeg. Ale tak, podam większą kulkę, podam sam pelet i zobaczę, co z tego wyniknie. Jest rybka. No, tutaj taki czuję większy opór troszkę. Bardzo tempo idzie. Jestem ciekawy, chyba że podpięta. Bo tak dziwnie trochę na wędce czuję. <laughs> Ale ładnie zabrało szczytówkę. Jestem ciekawy. Ogólnie zrobiłem tu taki patent, że zmieniłem przypon z igiełką na przypon z gumką i ten wafters już troszkę inaczej pracuje. Ogólnie używam biegu wstecznego. W ten sposób łatwiej mi kontrolować odjazdy ryby. A, nieduży karpik jednak. Tak bardzo opornie szedł i tempo. Ale pewnie zaraz zobaczy podbierak i... Ach, jest fajnie. To sportowe karpiki. Ale bardzo ładne. O, już wam zaraz go zaprezentuję. Takie sportowce. Ale na zawodach, jeżeli bym był, to dobre punkty. Puszczam rybkę, niech płynie. Jest kolejna rybka. Branie takie niepewne.
Myślę, że chyba będzie też karpik, ale niewielki. Tak, jest karpik. Też pełno łuski. O, spiął się. Nie udało nagrać mi się holu, ale nie był bardzo też emocjonujący, ale zobaczcie, co udało się złowić. Ale wzdręga. O takich rybach marzyłem tutaj właśnie. Zaraz ją jeszcze zmierzę, żeby wam powiedzieć, ile miała centymetrów. Przepiękna ryba. Ale się cieszę. 34 centymetry. Piękna ryba, naprawdę. Warto po takie ryby tutaj przyjechać wczesną wiosną, kiedy te ryby właśnie z jeziora wpływają do kanału na tarło, no i żeby coś podjeść. Nic, wypuszczam rybkę. Niech płynie po następne. Świetna sprawa. Uff. Powiem wam, że ta wzdręga naprawdę to jest świetne trofeum. Dużo fajniejsze niż te dzisiejsze karpie, te sportowe. Jestem <laughs> mega szczęśliwy, bo złowiłem swoją rekordową wzdręgę 34 cm. Ale o dziwo zaatakowała waftersa 10 mm. To jest dla mnie po prostu szok. Ale nic. Zarzuciłem dalej, też na waftersa 10 mm. Podałem pelet z zanętą w stosunku 1 do 1 i czekam na branie. Naprawdę warto było tutaj przyjechać, nawet po tą jedną wzdręgę. Na początku powiem Wam, że zrobiłem sporo zamieszania w łowisku. Łowiłem na zanętę. Skakałem też po liniach, bo zaczynały brać coraz mniejsze ryby, one nawet nie mogły pobrać tej przynęty. Od pewnego czasu przerzucam sobie cały czas w jedno miejsce na 38 metr. Przerzucam sobie w sumie co 10-15 minut, dość pasywnie, ale nie chcę robić takiego dużego zamieszania właśnie w łowisku. I podaję dosyć sporo peletu teraz.
I czekam też na fajne ryby. Coś tam, coś. Jest ryba kolejna. Ale myślę, że chyba będzie to karp. Chociaż chciałbym wzdręgę jeszcze większą. <laughs> Ale fajnie. No, buduję sobie cały czas to łowisko. Ogólnie jestem fanem budowania łowiska. Rzadko się zdarza, żebym nęcił wstępnie. Bo wiecie, jak coś się wrzuci do wody, już tego nie wyciągniemy. No, jestem ciekawy, co to za ryba. O, będzie karp. Też nie jakiś ogromny. Taki sportowiec pewnie. Tak. A, szaleją strasznie te ryby tutaj. Ach, mamy karpia. Ach, niewielki jak na karpia. Takie sportowe karpiki. Są tutaj często też zawody. Także dobre punkty na zawodach. Takie karpie. Nic, wypuszczam i rzucam dalej. Zobaczymy, co to się wydarzy. Była chwila spokoju z wiatrem. Mam nadzieję, że znowu chmury deszczowe nie przyjdą, bo trochę nas tutaj deszcz niestety przemoczył. To już będzie dzisiaj ostatnia rybka. Dzisiaj wypad był krótki. Wędkowałem 3 godziny. Połowiłem troszeczkę karpi takich sportowych. Trafiła się bardzo piękna wzdręga, moja rekordowa. Nigdy takiej nie złowiłem. Na sam koniec trafił się krąpik. No, łowisko troszkę ucichło. Już też kończy mi się czas wędkowania.
Jeżeli chodzi o ten wypad, to jestem zadowolony. Przede wszystkim z tej wzdręgi. Widziałem zdjęcia właśnie, jakie wzdręgi są tutaj łowione, opowieści. No i w sumie udało mi się spełnić swoje małe marzenie. Jeżeli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę i zapraszam Was na kolejne filmy już wkrótce. Trzymajcie się, cześć!